Cześć, tu Paweł z balticbhp.pl, odcinek numer 34. Niejednokrotnie byliście na pewno w sytuacji, kiedy robicie jakieś proste prace domowe lub jesteście profesjonalistami i wykonujecie tych prac całkiem dużo. Narzędzia. Albo upchane wszystkie w kieszeni, zaczynając od młotka, śrubokręta, miarki i po 5 minutach macie pełne kieszenie i nie możecie zrobić ruchu ani ukucnąć, albo te narzędzia są porozkładane wszędzie, gdzie tylko się da i potem trzeba wchodzić na drabinę, schodzić z drabiny, wchodzić na jakiś taboret, czy z czego tam remontujecie. Nie wszyscy mają spodnie z bocznymi kieszeniami, nie wszyscy są profesjonalistami, którzy mają spodnie robocze do prac, gdzie można pozawieszać te wszystkie niezbędne narzędzia. Więc mamy dla Was bardzo fajny produkt. Zobaczcie sami. Wykonany w całości z bardzo wytrzymałej kordury. Jest to torba mocowana do paska od spodni na takie dwa mocne rzepy. Zapinamy tą torbę i ona wisi sobie z boku tutaj przy spodniach. Do tej torby możecie włożyć te wszystkie narzędzia, których akurat używacie. Nie wiem, wsypać wkręty, śrubki, nakrętki, podkładki, cokolwiek Wam jest potrzebne. Torba jest wykonana z tej bardzo wytrzymałej kordury, dzięki czemu w każdym tym miejscu najbardziej narażonym na przetarcia, przecięcia, przekłucia jest ten materiał Cordura, który wytrzyma o wiele dłużej niż zwykła, powiedzmy, nie wiem, bawełna czy zwykły jeans. Ta torba jest akurat torbą dwustronną, ma 6 pojemnych kieszeni. Największa z tych kieszeni mieści, zobaczcie, mam tutaj kubek, mieści kubek po kawie, wszedł cały do środka, także jest całkiem spora. Fajny produkt, w kilku wersjach kolorystycznych. Ja tu mam akurat wersję jeszcze białą, zobaczcie, też jest całkiem fajna. To jest Engelbert Strauss z serii Motion, więc będzie pasowała kolorystycznie do wszelkich spodni Motion, jak i do innych produktów. Tutaj niekoniecznie musi być to Strauss. Zobaczcie sami, jak pojemna jest ta torba. Ja mam tu kilka narzędzi. Mam taki młotek do wbijania akurat śledzi. Młotek pasuje. Mam taką przecinarkę do przewodów, całkiem, całkiem sporą. Też ją można tu wepchnąć. Mam kolejny młotek, już zwykły, który też możemy tutaj wsadzić. Śrubokręt wchodzi. Obcęgi wchodzą. Kolejny śrubokręt, jest na niego miejsce. Kolejne szczypce, jest na nie miejsce. Kolejny śrubokręt, jest miejsce na nożyk, też wchodzi. Kolejne niezbędna rzecz, czyli miarka, też wchodzi. Ona jest trochę gumowana, więc ją było dość ciężko wepchać. Mam tutaj jeszcze jakiś kolejny pod ręką nożyk do przecinania strecza.
Miejsce oczywiście na długopis. Zobaczcie sami, jak pojemna jest ta torba, ile można do niej napchać. Już się nawet zrobiła ciężka i ciężko ją utrzymać jedną ręką. Jeżeli uważacie, że ten produkt Wam się podoba i że mógłby Wam się przydać nawet w codziennej pracy, tu pod spodem będzie zamieszczony link, gdzie możecie sobie trochę więcej poczytać o tej torbie, zobaczyć na różne inne kolory lub konfiguracje ze spodniami. Obserwujcie nasze media społecznościowe, obserwujcie nasz kanał na YouTube, gdzie codziennie wrzucamy nowy, nowy film opisujący nowy produkt, który naszym zdaniem może Wam się podobać i możecie być nim zainteresowani. A na dzisiaj dziękuję, to wszystko, trzymajcie się, cześć!